Witam. O, za głośno włączyłem muzykę. Witam, proszę państwa. I to oto kolejny odcinek z serii Amnezja. Mroczny obłęd. Piotr czy nowy gracz? Co to było? Nie pamiętam. Nowy gracz. Pewnie tak. The Dark Descent, oh yeah. Kontynuujemy. Postaramy się. Nie wiadomo jak mocno, ale będzie dobrze, będzie dobrze. <laughs> Ważne, żeby zagrać, żeby się nie bać. Tak jest, tu, tutaj, tutaj zaczęliśmy. Pamiętam, że coś tam się rozwaliło i to mnie zniechęciło do dalszego chodzenia. Już koncerty są, świetnie. Można zaskoczyć. Co to było? Nie! Nie! Co to za gierki mroczne? Flaki! No.
That taste, that fragrance, Damascus rose.
Kto to mówi? Mam krzesło. Nie ma nikogo, dramatyzuję. Hmm. Jest oliwa, tak jest. Brr. Dobra, lampeczka się pali. Na wszelki wypadek sprawdzam. No dobrze. Sprawdzam. E. Przecisnąć się. Dobrze, schodzimy. Skrzynki. O, już coś widzę. Nie. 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 Tam go nie ma, prawda? Nie ma? Pamiętam, że była jakaś mroczna murzy, murz, <gasps> skrzynka.
Nie słuchaj tych kroków, Piotrek, nie słuchaj. To nie są twoje kroki. Ale może to echo. Tak, to było zwykłe echo. Co to jest? Na skutek braku komina, który mógłby odprowadzić opary ostatnich eksperymentów, moje odczynniki zostały zanieczyszczone. Niektórych z nich chyba tu się to nie zaszkodziło, lecz inne trudno będzie dopracować doprowadzić do stanu używalności. Zrobię co w mojej mocy i przeniosę je do piwniczki winnej. Plus, plus ziarenka. Dobra, widzimy coś. Ui, tu będziemy robić tą miksturkę. Potrzebujesz czterech chemikaliów. Szlak. Chemikaliów. Mar marihuanę chcę, kurde. Notatki? Nie. Zadanie. Jakaś organila, wiem. Chemikalia zostały przeniesione z laboratorium do piwniczki winnej. Sam się już tego domyśliłem. Jakie hardkorowe, dobra. Te kroki mnie wkurzają. Dziura. E, co tam jest? No dobra.
Mm, so there should be more cuprite. Let me see, let me see. And one part aqua fortis.
Już. Dobrze. Już. Już uspokój się, młody. Uspokój. Co ty taki mały? No. Wczesny eksperyment. Wczesny eksperyment. To jest ty, dobra. Alchemiczny. Twoja trzecia próba sztucznego wytworzenia esencji. Poprzednie mieszanki były za słabe, ale czuję, że jestem już blisko. Zmierzałem, zmieszałem galman z b, a kupryt świetnie je wiąże. Tym razem próbuję użyć wody królewskiej zamiast kwasu azotowego, aby uzyskać lepszy roztwór. Och, jakieś to interesujące. Dobra. Będę bezpieczny. Tak. My favorite. Szlak, jak ja się boję. Co to jest? Książka.
Nie wiedziałem. Dobra. Szlak, przestańcie! O. To był potwór? No ja tu mam takich schizów, ja do tego dostaję. Ja się boję już tu w ogóle poruszać. No to właśnie chodzi, ale... Szlak, żeby stąd wyjść, muszę pójść na środek pokoju. No pokojem tego nie można nazwać akurat. Hmm. O, jak fajnie. Dobra, zapomniałem, że jeszcze tutaj coś było. Tak? Tak. Tam nie, ja nie podchodzę, ja pamiętam, co tam było ostatnio. O, mogę to wziąć. Super. Dobra, biegniemy. Się boję tego miejsca. Ha! Ależ niedopracowane. I tymi przerażającymi jękami przechodzimy do następnej sali. Hmm. Bardzo wam polecam tą grę. Halo. Nie! Nie! Co to było? Nic nie ma. Nie straszcie, idioci. Piwniczka winna. Pięknie. Po co ją zamykam? Tak znajdź klucz do piwniczki winnej, sam se znajdź. Lekki ból głowy. Nie mam niczego, co by mi nie mogło nastrój poprawić. A co to jest? Krzesiwa. Dobrze, pamiętaj, Piotruś. To był tylko wiatr. Tak. Ktoś miał tu kiedyś duże gazy. Echo się tak odbiło, że tak dziwnie zabrzmiało. E. Drgało. Kłamcy parszywi. Mogę zobaczyć? Nie. O, pięknie.
Nie, nie do książek. Najpierw znajdę inną opcję. O. No proszę, już mi się opłaca. To też? No nie. Szkoda, że nie mam czegoś, z czym bym mógł to rozwalić. No nic. Do archiwum. <laughs> Nienawidzę tego miejsca. Tam, z tego co pamiętam, był pierwszy potwór. Tarzaj go głową. Robaczek. O, notatki. Nie zauważył.
sixteenth of May, eighteen thirty-nine. The unflinching African sun has continued to plague our expedition, making it impossible to dig until dusk. How Professor Herbert managed to find the location in these vast plains of nothingness remains a mystery to me. When I asked him about the tomb again, he told me about the legend of Tin Hinan, the mother of us all. An interesting story in its own right, but I can't help feeling there's more. Later that evening, we uncovered a passage beneath the dunes leading to a sand-covered stone structure. The professor was confident it was the tomb we sought and ordered the others to clear the way late into the dark, cold night. Tomorrow I shall lead the men into the ancient structure, hoping to reach the burial chamber. No matter what the professor is keeping from me, the dig should yield something interesting to take back to London and the British Museum.
Byli archeologami. Żeś se, kurde, znalazł zajęcie. Nie, to ta sama. To ona. Won. Dobra, to już wolę tutaj najpierw. Katalogi.
Nie jest tak ciemno, idioto, nie przesadzaj. O, kolejna notatka. Niniejszym oferuję moje usługi Aleksandrowi Baronowi. Umowa ta zobowiązuje mnie do służby przez trzy lata, po których odzyskam wolność. Ponadto Aleksander poleci mi prostem, pruskiemu dworowi oraz kapituluje z zakonu Czarnego Orła. Niechaj żaden człowiek nie waży się łamać tej przysięgi. Mu murzyna z siebie zrobił. Biedny. O, jest tu coś. Długie te szuflady. To już zamkniemy. Bo mi się przesłyszało. Dobra. Nie, ja sobie robię <laughs> przerwę. Okej. Wracamy dalej do mojego wielkiego cierpienia. Koszulę. Dobra. Ładnie to zapełnili. O, kolejne. Dużo tu tego.
seventeenth of May, eighteen thirty-nine. My hands tremble as I write. I feel a need to document my tribulation, for I fear that my memory will fail me if I linger. Today, I took some men and ventured into the dark, ancient passage we uncovered. Our torches burned faintly in the murky air as we slowly made our way underground. The men were superstitious and fearful. They argued loudly, and I felt their strange language getting to me. I mustered my strength and yelled at them to continue down the slopes and broken steps. The crudely carved passage confused me. It looked much older than the fourth century structure we had expected. The twisting path emerged into a great antechamber. The walls were lined with statues unlike any I'd ever seen. Despite their unearthly quality, I felt a strange familiarity toward them, which haunts me still.
At the far end of the chamber, a great slab of stone sealed off whatever lay ahead. I gave the order to raise it, and as I pushed through the narrow space, the heavy stone suddenly dropped, sealing me inside. I was trapped.
Książki. Nie, wracaj. Chciał się ukryć. Nienawidzę się wczuwać w takie gry. Już, uspokój się. Co to za niecna muzy- muzyczka? Dobra, zapalę tu trochę światła. Dobra, chyba nic więcej tu nie ma. Szlak. No fajnie, dzięki za informację. Na pewno jest. Wolę tam pójść inną drogą już.
Nie ma innej drogi. Pamiętam, że tam był ten potwór. To to pianino samo zaczęło grać. Hm. Czy tylko ja to słyszałem? <laughs> Krew. Nie no. Świetnie mi idzie, na kucka wszędzie idę. Dobra, zapalę tu się. Mapa. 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 Co było? Nie ufam tej grze. Co to? Nie! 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 Co to kurde było? The hell? Tu tutaj nie przyjdzie po mnie. Chyba że jest taki wysoki. Ale bóg. Chyba. A, kolejna notatka. Kurde! Wszędzie on się wala. Przestań! Za dużo się naćpałeś, kurde. Przestań.
seventeenth of May, eighteen thirty-nine.
After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless. I was trapped. I fell to the ground, gasping for air, trying to focus. That's when I saw a faint blue shimmer. My weakened body was heavy to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light.
Wcale, że nie idioto. Dobrze, już idę.
It was waiting for me. Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light. I reached out, closing it in my hands. The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and spirit me away, unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry. The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic.
Fajnie. Teraz jestem, kurde. Zabijcie mnie! Co to było? E, jak kto lubi. Ja lubię być zawalony. I co? Uj.
Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart.
We're just buying time anyway. Let's do what we can.
There isn't much to be done about the walls. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, here, and there. Let's get the servants working on it.
Mhm. No to fajnie, cień do mnie dotarł. Gdzie on jest? <gasps> Jestem wróżką. Maluj. Py. Taniocha. Tam jest dziura. Co było? E.
Jak to? Gołymi rękami się nie uda.
You have to be swift when you activate the first one. You hear that? If it stops, you'll have to start over.
Isn't all this a bit excessive?
You can never be too careful, Daniel.
Tam jest za ciemno, ty, Danielu, ty. Hmm. Co? O co mu chodzi? Coś niby wpisał. Widzę, że coś wpisałeś. Chciałbym to zobaczyć. Szlak. Szlak będzie. Notatki. Nieważne. Właśnie, dużo mam oliwy, dużo. No nic. Tam widzę jakieś... Tak. No to co ja mam tu uruchomić teraz? Takiego. Ja tu sobie oświetlę, ja się boję tego miejsca. Mogę łapać jedną książkę. O. A, dobre. Czyli co, teraz szukam gdzie indziej jakieś. Tu jest jedna. I trzecia. Tak jest! Nie straszyć mnie, szeregowy. O. Bla, bla, bla. Co? Nie. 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 Co to było? Nie.
Dobrze. Że ja tu już psychicznie nie wytrzymuję. I czas się kończy. Hmm. To kończymy ten odcinek. A ja idę się na dół napić, ponieważ jeszcze trochę i dostanę zawału. <laughs> Papa. Papa. Game over. This is over. Haha, nie dopadniesz mnie, potworku. No, niestety będę musiał to przeżywać znów za tydzień. Mm. No niestety. I mm, jeśli się zdziwiliście, czemu, ym, czemu nie wstawiłem tych wszystkich moich odcinków, tych y, typu adventure'owe weekendy oraz quizowe poniedziałki, to sprawdźcie w moich informacjach, ponieważ ponieważ was do tego zachęcam. Po prostu miałem mały problem. A szczegóły napiszę na YouTubie już. No, do widzenia.